Witam serdecznie na kanale Tyfloakademia. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak uruchomić dowolną stronę na dowolnej przeglądarce. W tej chwili znajduję się na pulpicie i uruchomię przeglądarkę Google Chrome.
G. Google Chrome trzy z szesnastu. Nowa karta Google Chrome. Pasek adresu i wyszukiwania z autouzupełnianiem C T R L L. Pusta.
Przeglądarka nam się uruchomiła, kursor od razu nas przeniósł na pasek adresowy i tu wpisujemy konkretny adres strony internetowej, którą chcemy odwiedzić. Ja na potrzeb tego filmu wpiszę w labiryncie kropka org,
Zazn L. C. Krop. R. G zaznaczone zamiast. G. Odznaczono.
a następnie zatwierdzę klawiszem Enter.
Stowarzyszenie W Labiryncie. Masz pomysł, to go realizuj dokument. Klikalny odwiedzony zmień kontrast.
I jak można zauważyć i usłyszeć, strona bardzo szybko nam się załadowała. A co, gdybyśmy chcieli przykładowo wpisać inny adres strony internetowej? Wystarczy nacisnąć skrót kontrol L jak Lucyna,
Pasek adresu i wyszukiwania z autouzupełnianiem C T R L L. Zaznaczony H T T P S w labiryncie org.
aby dostać się na pasek adresowy, a następnie wpisać inny adres. Niech to będzie youtube kropka com
O T U C M krop C M odznaczono.
i również to zatwierdzę klawiszem Enter.
Y U T B dokument. Klikalny banner punkt orientacyjny niewciśnięty przewodnik.
I jak można zauważyć i usłyszeć, strona YouTube bardzo szybko nam się wczytała.
Pulpit. Google Chrome trzy z szesnastu.
To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.